Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was makijaż jesienny. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonać makijaż, który mam na sobie, to zostańcie ze mną i koniecznie oglądajcie dalej. Jeżeli twarz mamy już stonizowaną i oczyszczoną, możemy przejść do nałożenia pielęgnacji. I kremem, który dzisiaj wykorzystam, będzie krem Embryolisse. Biorę niewielką ilość tego kremu. Krem ma bardzo fajne właściwości nawilżające. Przechodzę teraz do podkładu i dzisiaj sobie wykorzystam Estee Lauder. Wybieram ten podkład, ponieważ podoba mi się bardzo jego krycie. Podoba mi się to, że jest długotrwały. Na początku musimy wymieszać produkt. I ja dzisiaj będę sobie go aplikować gąbeczką. Jeśli go otworzę. Jak jeszcze nie testowałyście tego podkładu, to oczywiście możecie zobaczyć filmik na naszym kanale, w którym recenzuję ten kosmetyk. Nakładam, omijając okolice pod oczami, bo tam będę aplikować korektor. Teraz sobie przechodzę do korektora i tutaj mam korektor z Golden Rose. Jest to korektor z serii HD i nakładam go oczywiście pod oczy i na wybrane partie twarzy, żeby je uwydatnić i rozświetlić. Czyli to będzie na brodę, na nos, trochę na czoło, no i oczywiście na powieki. Mamy rozprowadzone wszystkie produkty, teraz musimy je utrwalić i dzisiaj sobie wykorzystam dwa pudry. Puder z Art Deco, jest to puder mineralny, nałożę go sobie pod oczy małym pędzelkiem, a ten puder transparentny nałożę sobie na całą twarz. Przechodzę teraz do pudru bambusowego. Nakładam sobie troszeczkę pudru bambusowego. Przy konturowaniu później będzie mi się łatwiej nakładało bronzer i oczywiście róż. Domyślam się, że mogę teraz wyglądać trochę jak duch, bo mam ujednolicony koloryt cery. No ale niestety będziemy musieli tak przetrwać do momentu konturowania twarzy. Ja dzisiaj sobie podkreślę brwi kredką. Mam tutaj kredkę z Golden Rose. Jest ona bardzo fajna, bo ma cieniutką końcówkę. Na początku wyczesujemy brwi do góry. Pamiętajcie o tym, żeby wyczesać je do góry. Wtedy będziecie widzieli, jak one się układają. Zaczynam od tego miejsca. Nie zaczynam od samego początku. Delikatnie, takimi krótkimi ruchami przesuwam po skórze. Jeśli nam coś nie wyjdzie, będzie krzywo, to możemy sobie to wszystko poprawić. Wracam sobie do mojego korektora w numerze 03 i przechodzę do pędzelka. Tym pędzelkiem będę sobie czyścić granicę pod brwią.
Brwi nie muszą być idealne, ważne, żeby były do siebie podobne. I przechodzimy sobie teraz do cieniowania. Myślę, że paleta Affect ma takie najciekawsze kolory, które sprawdzą się w takim jesiennym, ciemnym makijażu. No i oczywiście na początku zaczniemy sobie od zmatowienia łuku brwiowego. Nabieram sobie cielisty cień Banana Shake na puchaty pędzel. Wkładamy go tutaj, powyżej załamania. No to teraz zaczniemy sobie od cienia żółtego i miotełkowego pędzelka. Możemy też sobie delikatnie tak odchylić głowę, żeby widzieć kształt makijażu. Użyjmy sobie tego pomarańczowego. Wracam do żółtego cienia i rozcieram na tak zwaną zakładkę. Przechodzę do cienia Banana Shake i za pomocą małego pędzelka będę go nakładać od wewnętrznego kącika. Jeszcze bardzo ważne jest to, że dodałam łososiowy cień, żeby stworzyć takie piękniejsze przejście. Możecie zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Uważam, że ten makijaż jest bardzo jesienny. Na pewno nie ma żadnych plam i nikt mi tego nie powie. Jak będzie jakaś plama w komentarzu, to po prostu usunę ten komentarz. Przechodzimy sobie teraz do dolnej powieki. Od zewnętrznego kącika nałożymy sobie pomarańcz, a w wewnętrznym kąciku nałożymy sobie, wydaje mi się, że możemy wykorzystać bordowy. I teraz tak, tutaj staram się nałożyć jakby trochę niżej ten cień i nakładam sobie. Już na samym końcu będę łączyła te dwie części, czyli górną i dolną. I łączymy, łączymy wszystko ładnie. Chciałam Wam powiedzieć, że jak nie widzieliście recenzji tej palety, to możecie kliknąć w link i przejść do testu. A ja przechodzę do kolejnego cienia i to będzie już jeden z ostatnich cieni w tym makijażu i będzie to bordo. Tutaj sobie wykorzystam mniejszy pędzelek i przyciemniam sobie delikatnie linię rzęs za pomocą tego cienia i tak bardziej od strony zewnętrznego kącika. Radzę Wam również pozbyć się nadmiaru cienia z tego pędzla, a żeby nic Wam się nie osypało i żeby nie było później problemu z usunięciem. Blenduję te cienie i używam do tego mieszanki dwóch kolorów, czyli Banana Shake i tego musztardowego, który był wykorzystany na początku. Biorę sobie czysty pędzel, może być z pudrem, może być z cieniem, to już od Was zależy. I czyszczę mój makijaż. I teraz sobie maluję kreskę za pomocą czarnego linera.
Teraz przyklejmy sztuczne rzęsy. Na początek wytuszuję moje rzęsy górne i dolne. Mam tutaj tusz z Bourjois, już pokazywałam go kilka razy, ale jest to nowość. Delikatnie tylko je tuszuję. Nie chcę, żeby one były jakoś bardzo podkręcone. Rzęski przyklejamy. Rzęsy mam już przyklejone i teraz jeszcze sobie sięgam po długopis z Makeup Revolution, ale możecie wykorzystać tak naprawdę jakąkolwiek kredkę w kolorze czarnym, brązowym i cielistym. Tą w jasnym kolorze nałożę na dolną linię wodną, a tą ciemną na górną. Przechodzę sobie do ostatniego kroku w makijażu twarzy, czyli do konturowania. I najpierw sobie nałożę bronzer. Tutaj korzystam z takiego skośnego pędzelka. Teraz sobie nakładam róż. No i teraz przechodzę do makijażu ust. Wybieram dzisiaj czerwoną pomadkę. Uważam, że kolory takie jak czerwony, bordowy świetnie się sprawdzą na jesień. Możecie użyć też konturówki, ale ja nie użyję. Całość na koniec spryskuję sobie mgiełką utrwalającą. No i makijaż gotowy. Mam nadzieję, że ten odcinek bardzo Wam się spodobał, że wykorzystacie coś w swoim makijażu na jesień. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał i zostawiać łapki w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał. Cześć!